Siema, dzisiaj strolujemy sobie kolejnego Discorda, już czwarty odcinek. Mam dla was wyzwanie, jeśli wbijecie pięć łapek pod tym filmem, to kupię Jokera V dwa od Skazy i będę trollował na pięć dwa, na pięć na W L off. Dzisiaj zajmiemy się tym serwerem zero jeden zero dwa trzy zero trzy zero cztery gówno i yy, rozwaliłem go, bo, bo tak. I pochwal się, bo handel obczaj. Jakieś skiny, memy, propozycje, darmowa kasa S, regulamin. Da radę to. Dodajemy emotek. Dobra. No i teraz idziemy sobie rangi, dodamy sobie wszystkie rangi, bo no, to jest ogólnie właścicielka tego serwera, ale ja mam w to wywalone. Pogadanki, więc zaczynamy moją ulubiony spam. O kurde, ustawiła to idiotka. Dobra, to może inaczej po prostu to zrobimy. Mm. W ogóle wbijcie na Discorda mojego tutaj. Pamiętajcie o pięciu łapkach. Kupuję wtedy Jokera V dwa od Skazy i będę trollował na pięć pięć łapek. Coś czuję, że sobie posiedzimy trochę, może poskaczemy po kanałach. Mm, mm. To też jest ten czat spowolniony? Nie. Dobra, jest. <laughs> Dobra, szybko poszło. Wrócili mi z serwera, czyli dostałem pod Inferno, więc pamiętajcie o pięciu łapkach i wtedy kupuję Jokera V dwa od Skazy, będę trollował na pięć. Także naura, zostawcie suba i naura.